Na początek włącz piekarnik 220 stopni z termoobiegiem i nastaw wodę w czajniku. Zrobimy dzisiaj danie w 20 minut bez brudzenia rąk. Nie ma tutaj określonej gramatury ani składników. Jest to idealny sposób, żeby pozbyć się resztek z lodówki. Zaczynamy od kaszy kuskus. Wsyp kaszę do miski. W moim przypadku jest to 300 gram. Dodaj dwie łyżki oliwy z oliwek. Całość dokładnie wymieszaj i teraz będziemy dawać gorącej wody. Dajemy tyle wody, ile kuskusu, czyli w tym przypadku 300 gram. Przykryj talerzem albo folią i odstaw. Za 10 minut kasza będzie gotowa. 700 gram mięsa mielonego plus jedna starta cebula plus dwa starte ząbki czosnku. Ja sobie sam zmieliłem piersi z kurczaka, ale użyj mięsa, jakiego chcesz. Wbij do tego dwa całe jajka. Dodaj jedną czubatą łyżeczkę musztardy Dijon albo sarepskiej, jak nie masz. Daj jakieś zieleniny, w tym przypadku pietruszka, może być też kolendra albo koperek. Łyżeczka ziół, w moim przypadku zioła prowensalskie, możesz dodać oregano albo inne zioła, albo pominąć ten krok. Łyżeczka garam masala, tego kroku bym nie pomijał. Garam masala jest mieszanką wielu przypraw i mega podbija smak. Dwie łyżeczki soli i świeżo mielony pieprz. Całość teraz dokładnie mieszamy do uzyskania jednolitej masy. Przełóż całość na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Rozsmarowujemy teraz wszystko łyżką, żeby uzyskać kształt prostokąta. Zacznij teraz zaginać papier do pieczenia, tak jak ja to robię, w celu uzyskania idealnego kształtu. Końcówki patyczków do szaszłyków zmocz pod wodą, żeby nam się nie przypaliły podczas pieczenia. Teraz wkuwamy patyczki jeden obok drugiego, tak jak ja to robię. Blachę wkładamy do piekarnika na 15 minut. Pokrój teraz warzywa, te, które chcesz upiec. W moim przypadku jest to cukinia, czerwona papryka i czerwona cebula. Przypraw solą, oliwą z oliwek i świeżo zmielonym pieprzem. Całość wymieszaj, przełóż teraz na blachę wyłożoną papierem i dorzuć do mięsa do piekarnika. Mięso i warzywa są już w piecu, teraz pokroimy resztę warzyw w kostkę.
Po 15 minutach mięso i warzywa są już gotowe i możemy składać nasze danie. Widelcem trzeba spulchnić teraz kuskus, żeby pozbyć się ewentualnych grudek. Dodajemy startą skórkę z cytryny, trochę soku z cytryny. Wsypujemy nasze warzywa, te surowe i te upieczone. Przyprawiamy solą i pieprzem. Na koniec dodajemy jeszcze trochę oliwek i całość teraz mieszamy. Przekładamy kuskus na półmisek. Kładziemy obok jakąś miseczkę na dressing, który zaraz zrobimy. Teraz kroimy nasze kofty pomiędzy patyczkami do szaszłyków. Układamy mięso na półmisku obok kuskusu. Posypujemy świeżą kolendrą albo pietruszką. Pozostało nam zrobić tylko dressing. Do miski dajemy jogurt naturalny, koncentrat pomidorowy, sriracha, jeśli lubisz pikantne, sól, łyżeczkę erytrolu albo cukru, jeśli nie dbasz o kalorie. Całość mieszamy, dodajemy małą nakrętkę octu jabłkowego. Trzeba to wszystko razem wymieszać i spróbować ewentualnie doprawić do smaku z solą. Na koniec zagoń tylko starego do garów i tak jak mówiłem, ręce masz czyste.